Trzy nieoczywiste ciekawostki historyczne o wyspie Rodos. Po pierwsze i przede wszystkim kwestia niebotycznej ilości kotów tutaj na wyspie jest spowodowana tym, że podczas okresu włoskiego przed II wojną światową i podczas II wojny światowej panował tutaj niesamowity głód, także niestety ludzie pozjadali troszkę więcej niż zazwyczaj i zaraz po II wojnie światowej z powodu braku kotów był duży problem ze szczurami, dlatego aż trzy wypchane po brzegi statki kotami przypłynęły na tą wyspę z Krety. Druga sprawa, ta wyspa na dobrą sprawę nie była w rękach greckich od 1309 aż do 1948 roku, tylko przechodziła przez ręce Joannitów, Turków, Włochów, a nawet jeszcze po II wojnie światowej próbowali Brytyjczycy stworzyć sobie tutaj kolonię. No i trzecią nieoczywistą ciekawostką jest to, że termy Kalithea były już znanym uzdrowiskiem, gdzie korzystano z wód termalnych i z wód pitnych, aż w samej starożytności i na kurację do tego miejsca wysyłał swoich pacjentów ojciec medycyny Hipokrates z wyspy Kos. Po więcej ciekawostek zapraszamy Was do obserwowania naszych profili na Instagramie, Facebooku oraz TikToku.